Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pan Rafał Dutkiewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Prezydent Wrocławia. Jak pan śpi ostatnio, panie prezydencie?
Dobrze, czasem krótko, wtedy krótko, kiedy dużo pracuję, ale sypiam dobrze.
Dobry anioł się ostatnio panu nie przyśnił?
Dobry anioł?
Tak.
Nie, ostatnio miałem jakieś sny dotyczące wycieczki.
Leszkowi Millerowi, tak przynajmniej mówił, przyśnił się dobry anioł i powiedział mu kandyduj i, i został szefem S L D. O ile pan pamięta taki przypadek.
To w takim razie jestem wdzięczny aniołowi, że mi się nie przyśnił, bo nie chcę być szefem S L D. To <laughs> nie jest, nie jest moim marzeniem.
Ale kandyduje pan. Więc pytanie, kto, kto panu doradził, panie prezydencie, żeby starać się o kolejne cztery lata?
To, yy, tak się za, zamyśliłem na moment. To jest oczywiście decyzja, która zapada zawsze trochę w gronie rodzinnym, zawsze trochę w rozmowie z, ze współpracownikami, ale zamyśliłem się, ponieważ ja, ja, ja mówiąc serio, to ja jako człowiek wierzący wierzę w jakieś, jakieś prawda, prowadzenie większe, ważniejsze od nas, ale rozumiem, że, że tak, ale rozumiem, że nie ono jest, nie ono jest przedmiotem naszej, naszej rozmowy, zatem rodzina, grono współpracowników i tak naprawdę ja postanowiłem od nie wiem, kilku tygodni bardzo intensywnie byłem pytany, czy będę, czy będę kandydował.
Czyli opatrzność, tak?
Raczej w sensie pozytywnym byłem o to pytany, jeżeli rozumiem intencje pytających mnie osób, ponieważ tych pytań otrzymałem, nie wiem, kilkaset, no to w pewnym momencie niezgodnie z moim dotychczasowym obyczajem postanowiłem przeciąć. I myślałem,
No ale dwa lata do wyborów, panie prezydencie. Dlaczego teraz? Dlaczego grudzień, tuż przed świętami?
no właśnie z tego powodu, że byłem intensywnie, intensywnie pytany. Naiwnie mi się wydawało, że, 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 że jak przetnę, to się urwą <laughs> py, py, pytania. To nie jest pretensja oczywiście do, do, do pana i to nie jest pretensja o temat naszej rozmowy, ale właśnie się nie urwały. Ale powiem tak, podjąłem decyzję, będę, będę kandydował. Jeszcze przez kilka dni jestem gotów rozmawiać na ten temat, a potem sprawę odłożę do roku dwa tysiące czternastego.
A nie czuje się pan wypalony, zmęczony, bez pomysłów na przyszłość? Tak przynajmniej twierdzi S L D, które w poniedziałek podsumowało ostatna, ostatnie pana lata.
No, w tym wypadku anioł zawodzi S L D albo przekazuje nie, nieprawdziwe <laughs> informacje.
To fałszywa troska o pana?
Cieszę się z objawów troski.
W polityce, której konkurencja i kłótnia jest podstawowym narzędziem, częstokroć, częstokroć mówi się i takie rzeczy. Ja jestem w dobrej formie psychicznej, mam bardzo dużo energii, mam sporo, mam sporo pomysłów i mam bardzo dużo doświadczenia, czyli powiedziałbym, jestem takim zawodnikiem, który posiada wysoką cenę, jak sądzę, gdyby, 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 gdyby się jakoś rankingować.
A po co panu, tak, no, tak szczerze, panie prezydencie, te kolejne cztery lata? Czy, czy jest coś, co nie udało się panu zrobić? Te kolejne lata to będzie czas, żeby to dokończyć? Czy...
Po pierwsze, jest mnóstwo rzeczy, których nie udało mi się jeszcze zrobić. Po drugie, bardzo dziękuję za, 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 za wiarę, którą pan wyraża, wierząc, że będą mi dane te cztery lata, bo przecież to się dopiero w dwa tysiące czternastym roku rozstrzygnie. Kuszący najbardziej jest projekt Europejskiej Stolicy Kultury. Ja uważam, że to może być projekt, nie wiem, czy się będę nim zajmował, chciałbym się nim zajmować, tak, tak rozumiem moją deklarację. To jest projekt, który może być największy w historii powojennego Wrocławia. Natomiast no, jest tak, że Wrocław jako taki jest, to jest z kolei, to jest z kolei, posłużę się znowu słowem projekt, ale to jest projekt mojego życia. To jest najważniejsza rzecz po stronie oczywiście zawodowej, nie, nie, nie mówię o stronie prywatnej, to jest najważniejsza rzecz, sprawa, którą się zajmuję i to jest równocześnie uprawianie dużej, bardzo poważnej i odpowiedzialnej polityki. I to jest bardzo intrygująca i, i trudna, ale dająca wielką satysfakcję służba dla, dla wrocławian.
A co się zmieniło w takim razie? Bo jak rozmawialiśmy po ostatnich wyborach, to mówił pan, że to będzie pana ostatnia kadencja.
Zawsze się tak, tak mówi, że, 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 że może to będzie ostatnia, ostatnia kadencja. Rzeczywistość przynosi nowe, nowe wyzwania. Tą największą zmianą jest bez wątpienia właśnie Europejska Stolica Kultury. Myśmy ten projekt wygrali nie tak, nie tak dawno. W zeszłym roku było rozstrzygnięcie, w tym roku było potwierdzenie. I to jest naprawdę, to jest taka rzecz, która się we Wrocławiu jeszcze, jeszcze nie wydarzyła. My, my możemy, powiedziałbym, że od roku dwa tysiące szesnastego może się rozpocząć zupełnie nowy czas dla, dla Wrocławia. Jeśli w tej chwili w przedsięwzięciach Wrocław jest, Wrocław jest miastem, które jest bardzo głęboko zanurzone w kulturę, ale równocześnie kultura jest, jeśli tak mogę powiedzieć, konsumowana zaledwie przez osiem procent wrocławian. Ja bym chciał, żeby ta intensywność życia ośmiu procent została poszerzona i przeniesiona na, procent, na, na, na kilkanaście procent wrocławian. Chciałbym, żeby, żeby, żeby miasto doznało bardzo pozytywnego, pozytywnego szarpnięcia. Jeśli zbudujemy taki kapitał społeczny, to będziemy liczącą się metropolią w skali, w skali europejskiej. I to jest zadanie, które przede mną i, i przed Wrocławiem stoi.
A niektórzy twierdzą, panie prezydencie, że to jest z pana strony decyzja o kandydowaniu i decyzja ogłoszona teraz właśnie w tym czasie, że to jest z pana strony taki skok do przodu, że to jest przykrycie niewygodnych dla pana tematów z odwołaniem wiceprezydenta Wrocławia, z kłopotami na stadionie, z budową Narodowego, Narodowego Forum Muzyki.
To jest skok do przodu i to jest gest o charakterze politycznym. Na pewno w intencjach, które mi przyświecały, nie jest to przykrywanie, przykrywanie jakichkolwiek niewygodnych, niewygodnych tematów. Natomiast oczywiście jest to, jest to, jest to spojrzenie, spojrzenie w przyszłość i zdecydowany krok, krok, krok naprzód. Przed taką oceną politologów wcale się nie bronię.
A czy to oznacza koniec aspiracji Rafała Dutkiewicza o krajowej polityce?
Ale właśnie przed chwilą o tym mówiłem nie wprost. Mianowicie uprawiając funkcję prezydenta Wrocławia, ja równocześnie w bardzo mocny sposób wypowiadam się na temat tego, jak powinien wyglądać ustrojowy kształt Polski, jakim krajem powinna być Polska. Czasem zabieram nawet głos w sprawach jeszcze szerszych, czyli w sprawach europejskich. Natomiast
Ale może pan tylko mówić, nie ma pan przełożenia na, na realne decyzje w tych sprawach.
tak, tym niemniej świat kształtuje się w taki sposób, że tak czy inaczej większość naszego życia i, i jakby gęstość cywilizacji koncentruje się w dużych, w dużych miastach. Mój znajomy, przyjaciel Benjamin Barber, znany intelektualista amerykański, mówi, że przyszłość świata w dużo większym stopniu należy do burmistrzów miast niż premierów, niż premierów rządów. To jest trochę myślenie, myślenie futurystyczne, prawda? Ale, ale ono pokazuje pewną, pewną charakterystyczną stronę naszej, naszej, naszej cywilizacji. Czyli inaczej mówiąc, uprawiając politykę miejską, jestem w sytuacji, w której mam bardzo dużo pracy i dużo zobowiązań, ale też bardzo dużo satysfakcji, a równocześnie robię rzeczy istotne. Jak często podkreślam, prowadzenie Wrocławia to jest, to jest wycieczka wysokogórska, nie mam ochoty schodzić w niziny, choć będę artykułował, choć będę artykułował wiele, wiele postulatów dotyczących Polski jako takiej.
I nie chce pan dać szansy innym, żeby z tej radości też inni mogli się cieszyć?
Szansa, żeby się mogli cieszyć z Wrocławia, czy żeby mogli chcieć...
Żeby mogli, w... <laughs> to o czym pan mówi, panie prezydencie, pokierować miastem, żeby mieli też taką szansę.
Nie, ta szansa będzie.
No myślę, myślę o konkurencji.
Ta szansa będzie dana. No jest, prawda, żyjemy w kraju demokratycznym, będą wybory w dwa tysiące czternastym roku, dlatego ja podkreślam, że mam ochotę, że stanę do, do, do wyborów, ale w sensie przecież nie wiemy, czy ja te wybory, czy ja te wybory wygram, prawda? Oczy, oczywiście szanse mierzone sondażowo wydają się, wydają się być wysokie, za co bardzo, za co bardzo dziękuję. Ja patrzę czasami w telewizor, pewnie powinienem spojrzeć w kamerę, jak mówię, że dziękuję, bo dziękuję wrocławianom. Więc szanse moje są na dzisiaj wysokie, ale naprawdę nie wiemy, jak to będzie wyglądało w dwa tysiące czternastym roku. Ponadto ja rozumiem, że to jest oczywiście zawsze bardzo trudne, bardzo trudne pytanie. Kontynuacja czy płodozmian, tak? To są dwie, dwie różne, dwie różne opcje. I, i nie ma idealnej, nie ma idealnej odpowiedzi na takie, na takie pytania. Moim zdaniem, moim zdaniem, a wrocławianie to ocenią w trakcie, w trakcie wyborów, kontynuacja władzy we Wrocławiu może dać Wrocławiowi bardzo dobry rozwój w następnej kadencji, ale zobaczymy, jak będzie.
A co będzie, panie prezydencie, jak pan przegra?
No to przegram.
Bierze pan coś takiego pod uwagę, czy, czy, czy nie?
To... Tak, to... Ja jestem na służbie.
Bo to jest pytanie o to, o, o moment, kiedy się schodzi ze sceny. Czy, czy nie lepiej w glorii i w chwale, czy...
Są... Po kolei będę, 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 będę odpowiadał. Po pierwsze, ja naprawdę w bardzo poważnym tego słowa znaczeniu uważam, że jestem wynajęty przez wrocławian do, do pracy. Czyli ja pełnię służbę publiczną, tak? Służbę na pańską rzecz, na, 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 na rzecz innych wrocławian. Z takiej służby można być odwołanym decyzją, decyzją wyborczą. Chcę wygrać i mam nadzieję, że wygram, ale biorę oczywiście ryzyko, ryzyko porażki pod uwagę. Każda porażka, każda porażka boli, ale życia składają się z porażek i, i zwycięstw. Mnie się wydaje, że ja wygram w dwa tysiące czternastym roku. Będę namawiał do tego wrocławian,
To nie jest pycha, panie prezydencie? To tak powiedział przynajmniej Rafał um, Dawid Jackiewicz z PiSu. Że, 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 że tak, że pycha kroczy przed upadkiem.
że jest skażony grzechem pychy. Nie, nie. Pycha częstokroć kroczy przed, przed upadkiem. Roz, rozumiem, że Dawid Jackiewicz...
Pytam, czy ta pana głęboka wiara, że pan wygra, to nie jest właśnie przejaw takiej pychy.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja chciałbym wygrać i mam silne przekonanie, że to jest w zasięgu, w zasięgu moich możliwości. Mam przekonanie, że, że, że wygram. Jeśli tak myślę, no to nie sposób, żebym mówił inaczej. Sondaże, wszystkie sondaże, które, które są robione, wskazują, na, wskazują, że gdyby wybory miały, były dzisiaj, to tak by, tak by było. Zarzut... Nie, nie, nie umiem panu odpowiedzieć, to powiedziałbym tak, no, to państwo i wyborcy po, po, powinni ocenić, czy, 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 czy ja grzeszę grzechem, grzechem pychy. Mam ogromną nadzieję, że, że nie, ale jeśli, jeśli uważam, że jestem w stanie dobrze służyć Wrocławiowi, jeśli uważam, że mam jako prezydent Wrocławia liczne przewagi nad moimi ewentualnymi kontrkandydatami, to równocześnie grzechem byłoby być może nie postawić się do dyspozycji, dyspozycji wrocławian. Nie słyszałem tej, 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 tej uwagi Dawida Jackiewicza.
Ci ewentualni... Mhm.
Nie uważam, aby ona była stosowna.
Ci, mhm. Panie prezydencie, ci ewentualni kontrkandydaci, no to właśnie Dawid Jackiewicz, o którym już wspomnieliśmy, Rafał Jurkowlaniec, tak się mówi przynajmniej, związany z Platformą Obywatelską. Bogdan Zdrojewski zadeklarował um, jasno, że, że, że nie będzie startował w tych wyborach, więc
No, fajkę pokoju z Bogdanem Zdrojewskim wypaliłem dwadzieścia parę lat, dwadzieścia parę lat temu i to nas trzyma. Hmm. Mamy do czynienia z pewnym jeszcze innym zjawiskiem. Na, na moment go dotknę, bo, bo powiedzieliśmy o Dawidzie Jackiewiczu, człowieku, z którym jestem związany dobrą znajomością, być może, być może można mówić nawet o, o, o przyjaźni. Ja mam, tak, ja, tak, ja mam wrażenie, że, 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 że Dawid dokonuje czasami <clears throat> pewnej, pewnej manipulacji, ponieważ tak naprawdę Dawid nie chce być prezydentem Wrocławia, tylko chce się posłużyć wyborami prezydenckimi, żeby wypromować swoją osobę i żeby, żeby, żeby osiągnąć pozytywny efekt z punktu widzenia wyborów, wyborów parlamentarnych.
no, zrobił go pan wiceprezydentem swojego czasu.
Więc tu można postawić pewien znak, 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 znak zapytania. Tak? Z drugiej strony można powiedzieć tak, no, widać, że to jest interesująca, interesujące i ważne zajęcie, skoro najważniejsi politycy różnych ugrupowań mówią, rozważają, rozważają stanięcie w szranki. Burmistrz miasta, któremu się, które to miasto jest dobrze zarządzane, no w sposób oczywisty cieszy się silnym poparciem, poparciem mieszkańców. W, ty, w tym nie ma nic złego.
Jak będzie, zobaczymy. Przed nami jeszcze dwa lata. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za, za przyjście do studia. Dziękuję za rozmowę.
To, to ja bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.